Myśliwy wybiera się na polowanie, na jelenia. A tu przy drzwiach jego żona zagrodziła mu drogę, również ubrana po myśliwsku. Jadę z tobą. Ale przecież ty nie masz pojęcia o polowaniu. Kilka prywatnych lekcji wzięłam i jeśli chodzi o strzelanie, całkiem nieźle mi idzie. Także to hobby będziemy teraz dzielić wspólnie. No dobra, no okej. No, wziął jeszcze jedną dubeltówę i pojechali. W lesie. Widzisz tutaj tą ambonę, to ja zwykle tutaj poluję. To wejdź sobie, no i wypatruj swojej zdobyczy. A ja pójdę na sąsiednią i tam się usadowię. Powodzonka. Wlazł, zaczyna delikatnie świtać, nagle słyszy strzał. Ło! Coś wypatrzyła. Drugi strzał. O nie! <laughs> Złazi. Złazi na dół i powoli idzie w stronę polującej żony. Nagle słyszy: zostaw mojego jelenia! I strzał. No to i przyspieszył kroku. Znowu słyszy głos żony. Zostaw mojego jelenia! I strzał. Tak wygląda, zza krzaka przyczaja się i widzi faceta klęczącego, patrzącego w górę, w stronę ambony. Przepraszam, mogę zabrać chociaż moje siodło?